Witam was. Dramatyczna walka, trudna walka z bossem trzeciego epizodu, z N M E. I debilna trampolina, która mi przeszkadza. A ja boję się, że on mi z tyłu wy... właśnie to zrobił. Nagle zaczął się... Wycwanił się, kurde. Nie, to za złe miejsce jest po prostu na tą walkę. Musi być... Ja tego nie komentuję, jak można z takiej odległości mnie trafić w ogóle. Zgubię, zgubię. Nie, no to... <laughs> Dobra, bardzo dobrze, bo to było... Tak ma być. Jak już obrywam, to od razu nie ginę. Skurczybyk z tej strony mi wejdzie pewnie znęcznie. O ty! Co za... Nie, no nie, z tymi sterowanymi rakietami to jest po prostu jakiś joke podły. Rozumiem, gry mogą być trudne, ale nie tak, żeby tak wkurzać gracza, naprawdę. Bo to jest głupota. Walki z poprzednimi bossami były, że tak powiem, czystą przyjemnością. Natomiast to... Normalnie mam ochotę... Nie powiem co. Jestem ciekaw, jak można wygrać to na hard za pomocą samej klawiatury. Oczywiście pewnie ktoś to dokonał tego, ale ja bym w życiu się nie pisał na coś takiego. Cholerny robot się zgubił. Chyba lepiej... O, kurde, skończyła mi się amunicja. O. Tu mi najlepiej szło w tym miejscu, więc tutaj wracam. Ty skurczybyku. Jakim kurde cudem mnie zabił? No jasne. Spadam z tego miejsca, bo to jest złe miejsce pechowe. Idziesz tu? Ale nie tak szybko, chłopie! Nie, tutaj będzie dużo łatwiej chyba. Ach, wiedziałem, że jednak z dwóch stron będzie mnie jednak atakował. Ponieważ... Dobra, mało życia. Może jeszcze uda mi się wyleczyć. Udało mi się. Albo i nie! Durny robot tam mi blokuje. I co? Wezmę sobie Drunk Missile, zobaczę, może to będzie jednak lepsze. Zaryzykuję. Kurde, nie, miała być Drunk Missile przecież.
Skurczybyk. Gdzie jesteś? Gdzie jest on? Znowu się zamknął chyba. To jest dobry moment na nagranie. Trafiłem go tam dwa razy, trzy, trzy razy z bazuki w międzyczasie. O Boże. Jakiś idiotyczny kolejny robot się tutaj wpierdziela między nas. No chodź tu. Co tak zmalał, czym się wydaje? Nie, wydawało mi się. Ach. Nie, nie, nie. Muszę walczyć z nim trochę w szerszym miejscu. Nie, czy wyjdziesz? Wyjdź tutaj. Kurde, wyłaź. Okej, chyba wyjdzie teraz. Tutaj jest najlepiej. No nie, jest głup, głupi robot taki. W ogóle nie wiem. Czy wyszedł? Nie, nie wyszedł. Gdzie on się podział? Nie wiem. Skurczybyk tutaj. Nie, on musi wyjść, bo tam to nie ma szans z nim. Mimo tego, że tam jest pełno żarcia. Błagam, wyłaź stąd. Idziesz? Kurde, ale to jest upierdliwe. Strasznie. O kurde, jeszcze taki zwyczajny... Nie mam pytań. Jakim cudem... Dlaczego mogliby chociaż zrobić, że jedna taka kulka no, nie zabija od razu, co? To by było bardzo sensowne chyba. O cholera. O, dobra, uwolniłem go. Tak. Nie mam po prostu, kurde... Dobra, uwolniłem go. Teraz sobie znowu nagram, ponieważ wiecie, jak to dużo wysiłku kosztowało, żeby po prostu wylazł naprawdę. Chyba że nie wylazł. Jeszcze się okazało, że nie, na szczęście jest. W takiej odległości to sobie mogę puścić, kurde, mu serię naprowadzanych rakiet. Okej. Czyżby skończyły mu się te sterowane rakiety? Już przestał z nich korzystać. Gdzie on jest? Nie! Ma je cały czas. Ale on jest chyba z daleka nimi nie strzela, jednak strzela. Mam nadzieję, że go trafiłem chociaż raz. Jest wolny, jest wolniejszy jakiś, albo mi się wydaje.
Kurde, nie chciałem tej identycznej bazuki z jednym. On tu wejdzie teraz, znaczy. Ale te drzwi są... O, szlag bycie. O rany boskie. Jeszcze więcej. Jedzenia, jedzenie. Mm. Dobra, nagrać. Ponieważ mam bazukę. Nie wiem, w sumie mogłem cały czas na jednym slocie. Gdzie to? Cholerstwo. Fajnie, skąd on się nagle wziął? Jednak nie jest... Czasami jest szybki, czasem jest wolny. Tak, wczytamy. I uciekam do jakiejś... O, cholera jasna. No jesteś. No. O, cholera, to mi się udało. Takim strzałem. Zginął. <clears throat> Ja bym cię normalnie jeszcze wpakował w dwadzieścia. Głupi. Delikatnie mówiąc. Ale ja tutaj się powstrzymywałem od słów różnych. Nawet nie wiecie. Zawalczcie sobie z tym czymś. To wam umówili dzień, naprawdę. No, nie, wcale nie jestem jakiś kurde uradowany. Strasznie to była strasznie wkurzająca walka. I zniechęcająca trochę do tej gry. Nie, no dobra, przesadzam, ale naprawdę to jest takie kurde przesadzam to było. Za trudne dla mnie. Momentami. Chodzi o to, żeby nie trzeba było nagrywać podczas takiej walki, bo to nie jest naturalne. Bez nagrywania to bym tego za cholerę nie zrobił w życiu. Prawdopodobnie by mi dziesięć odcinków może. Nie no, w końcu bym pewnie zrobił, ale no naprawdę nie ma sensu tak się męczyć. Nieważne. Schodzę gdzieś tam. Epizod czwarty. Nareszcie. Cieszy mnie to niezmiernie, ponieważ już nie będzie takiego okropnego bossa jak ten. Finałowy boss też jest trudny, ale nie. To to była absolutna przesada. I teraz zmieniamy klimat. Będą kryształki leczące. I nowi przeciwnicy, i nowe bronie. Właśnie to jedna. Dark Stuff. Jakkolwiek by to przetłumaczyć. Mroczna laska. I oto nowy, nowy przeciwnik. Niech zademonstruje swój strzał. O kurde, dużo was. O kurde, o kurde.
Z tego to się należy od tych grubasów trzymać z daleka, ponieważ oni uszkadzają. E, o kurde, ile ich jest! Ja pierdzielę. Zupełnie zmiana, zmiana klimatu, nie? Mnisi nagle. Są ci tacy mniejsi, oni strzelają, a ci więksi e, oni właśnie atakują bezpośrednio. I są cholernie wytrzymali wszyscy, jak widać. O kurde. Szybkie z tych pociski nawet. Dobra, to ich zabiję normalnie. No tak, wytrzymali oczywiście, tak samo jak ci enforcerzy. O kurde, jak dobrze być normalnie. Cóż to jest? Chyba łóżko niby takie pseudo. Dla mnichów. Tak, wyszli stąd po prostu wszyscy. Sporo tego było. A ja sobie zrobię przerwę nareszcie. Po tej walce należy mi się. To było straszne, to było po prostu straszne. Chyba jedna z najtrudniejszych walk z bossami do tej pory we wszystkich grach. Dobra. <clears throat> Do usłyszenia w kolejnej części. Jest epizod czwarty, także powoli, powoli zbliżam się do końca. Pozytywnie. I nowi przeciwnicy, jak widzieliście, mnisi. Oraz Dark Staff, która przebija, że tak powiem, jak się szczeli, to pocisk przelatuje przez przeciwników i wszystkich zabija od razu. Coś jak ten pocisk, jak jest się bogiem, tylko że niesterowany. Także do usłyszenia.